W tej kombinatoryce sposób pierwszy firmowy to jest taki. Parzystość sumy liczb na głównej przekątnej. To chyba kojarzycie. Ale można zupełnie inaczej. Pomyślmy zupełnie inaczej. Nazwałem to hasło zamiana kolejności operacji i metoda ekstremum. Czyli załóżmy, że mamy tablicę, którą możemy doprowadzić do samych zer, przy czym nasz ciąg operacji doprowadzający do wyzerowania tablicy to R1, R2 aż do R z indeksem K, gdzie w ruchu RI dokonujemy operacji wycentrowanej na pewnym konkretnym polu tablicy N na N. Ok? I dwie obserwacje. Pierwsza, kolejność operacji nie ma znaczenia, to znaczy efekt po zrobieniu całego ciągu operacji będzie identyczny jak po zrobieniu dowolnej permutacji tego ciągu operacji. No i to wynika jest oczywiste, to wynika z przemienności dodawania, no i faktu, że stan końcowy każdego pola zależy tylko od liczby operacji na nim i na jego sąsiadach. Dobra? Po co to? Zaraz zobaczymy. Druga obserwacja. Gdy zrobimy operację na każdym polu planszy dokładnie raz, to nie zmieni się nic. Bo pole się zmniejszy o tyle, co jest liczba jego sąsiadów, a potem każdy z jego sąsiadów podwyższy to pole o 1, czyli wyjdzie na 0. No to zróbmy następującą akcję. Pokażemy, że tego typu ustawienia nie dadzą się doprowadzić do samych zer. Kolorujemy na czarno-biało w szachownicę, przy czym dla czarnych dajemy 1, dla białych minus 1, ale na jedno białe dla n nieparzystego musimy dać minus 2, żeby suma była 0. No i co? No i po pierwsze, przypuśćmy, że da się tą tablicę wyzerować. To raz i dwa, zasada ekstremum. Rozpatrzmy najkrótszy ciąg ruchów, który doprowadza do wyzerowania takiej tablicy. No dobra, ale skoro nam się udało wyzerować, to wszystkie są zerami. Ale żeby czarne wyzerować, to trzeba w końcu kiedyś zrobić operację wycentrowaną w czarnym polu. No to skoro z perspektywy końca nie ma kolejnego znaczenia, to najpierw wykonajmy operację jedno po drugim na wszystkich czarnych polach. To nam powoduje, że wszystkie białe będą teraz dodatnie po tych operacjach. No bo każdy biały ma co najmniej dwóch sąsiadów, a każdy biały na nieparzystej tablicy ma nawet trzech sąsiadów, bo wszystkie rogi są czarne.
No i dalszy szkic jest taki, że trzeba jeszcze kiedyś wykonać operację na białych. No to znowu, skoro możemy kolejność zamieniać, to zróbmy je teraz. No ale to znaczy, zgodnie z obserwacją drugą, że wykonaliśmy ruch po jednym ruchu na każdym polu naszej planszy. Czyli tak naprawdę zrobiliśmy n kwadrat nieefektywnych ruchów. Wszystkie mogliśmy w ogóle anulować. Więc anulujmy, bo czemu nie? I dostaliśmy zerujący ciąg operacji krótszy od najkrótszego. Sprzeczność. I już. To tyle.